Kolejny dzień pracy przy rozplantowywaniu tej kupy ziemi. Wczoraj była tutaj taka sama i już ślad po niej zaginął. Przepraszam, co wy tutaj robicie?
Przerzucamy na taczkę ziemię i wywozimy na dziury, żeby później zasiać nową trawę.
A, to bardzo pożyteczna sprawa. Tutaj są te dziury, które zasypujemy. Wczoraj też tutaj była hałda wielkości jednej przyczepy. W tej chwili już śladu po niej nie ma. Dzisiaj może kolejną się uda zlikwidować.
To tutaj się
Jest stąd smaczone.
Tak.
Weźcie,
Jak wy ją postawiliście?
Rafał, jak ta praca jest bardzo ciężka?
Tak, jest bardzo ciężka, ponieważ musimy wkopywać szpadel w mokrą ziemię i to jest bardzo trudne. No nasze mięśnie jak na razie dają radę.
Czekaj, nie, jeszcze nie robiłem. Teraz.
Mi też proszę pana.
Uwaga.
Mi z Danielkiem pana. Nie, ja kręcę. Robię pan nam zdjęcie.
No, tylko powiedz.
A potem te. Albo nakręca pan. Pana! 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 Musimy stąd polecieć do tamtego drzewa ostatniego.
Ja to kręcę!
Do tamtego drzewa się
Czekaj! Czekaj!
Ora!
Ja się dalej będę kręcił, ja zatrzymam.
Pana, która to jest jego?
Chcecie bujać? Tak. Raz. Dwa. Pięć.
Kurwa! Kurwa, do ciebie skręcam! Czekaj! Okej! Wolno w to niebieskie.
Ja mi kręci całe.
Panie, jeszcze raz.
To!
Nie no, w dwójkę.
Uj. Nie da rady.
Gdzie jest
Tam jest dziura.
Co, masz problem jakiś?
No tak, mam problem.
Nie mów.
No to masz problem?
Hello. Kukla. Kiewichają.
Tam było, słuchaj, to słowo. On kręcił film, a ty się jak odzywałeś brzydko. No i co będzie? Się wyślę.
I taczka pusta. Ciężka praca w mosie.
Kopiemy tutaj. Tam są człowieki nie z tego świata. No, którzy tylko by się bawili.
Tam oto robotnicy zastępczy.
Tak, robotnicy. Chyba debile. To są dziewczynki. Ludzie, którzy wiecznie by się bawili. Oni się kucykami po bawią. Weź siekierę i weź tutaj. Czekaj, bo kukiełka ściągnie.
Oj, oj, oj!
Jaka zryta.
A ja się zaraz daję. Gleba, dubiel. Dobra, idź z tym, później to się ładuje.
Ten pomóż mu, Bartek, popchaj tą taczkę.
Czekajcie. Albo dobra.
<laughs> Dubielek się ma.
Dobra.
No jakby ledwie ma.
Cały czas ty ciągnie, a on będzie pchał. Tak to jest źle, bo ona jest taka byle jaka, ty.
A ty tu nie zwal.
Ty cały czas ciągniesz, a oni ci popychają, popychają po prostu.
To ja pcham ją.
No, o i w ten sposób to pójdzie.
To leci.
Tak, nagrywa się. A czemu tak w poprzek ustawiłeś kamerę teraz? No nagrywasz, bo tu jest rek, bo widzisz?
Ale to...
Nagrywanie, oj. Teraz kombinowałeś.
Rozgarnij to. Rozgarnij to, obróć toczkę. No co robię? Rafał, dobra robota. To jest hardcore koksu trzeciego stopnia. Kopać w ziemi.
A tam ci przyszli chyba, żeby się bawić tylko.
Panie Januszu, jak tu się podbliża? Podbliżenie.
Ale tutaj jak tak zacznie przybliżać, to będzie słabo, słabo widać. Tutaj patrz. Tu jest. Czekaj.
Ona ruka.
Oni tu chyba przyszli tylko, żeby się pobujać. A to nasza piękna świetlica.
Co ty robisz?
Zaraz będziesz sobie robił. A my dzisiaj oglądamy.
Ja to wywieź, nie?
Nie.
To już, ty, bo to tego nie wyciągnę z tym.
No ale we dwóch będziecie pchać.
Nagrywam.
Pana będę mógł się potem kąpać?
Tak.
Proszę pana. Pana, ale kąpią się tylko ci, co tu byli.
Tak.
Tylko my?
Tak.
A inni nie.
Tak.
I tak też.
I dzisiaj coś zrobimy.
Idź, idź, idź. Kurde, widzisz, broni mnie pies. Pies mnie broni. Oj, uciekaj, uciekaj, Rex ode mnie. Uciekaj!
Kiedy się raz na rok kąpię?
Rex, uciekaj ode mnie. Uciekaj ode mnie. Pobrudziłeś mnie całego. Ludzie!
Dubiel, będziesz mógł się wywozić?
Uciekaj! Kuźwa, no. Uciekaj stąd!
Dawaj, przygotuj się.
Jak nie jeszcze pół taczki musimy naładować.
No, pół.
Zobaczcie. No chwilę kupię.